Cześć, witajcie. Mike z The Banana Life. Witamy Was w kolejnym odcinku naszych recenzji restauracyjnych. Dzisiaj jesteśmy w Las Americas i nagrywamy nową restaurację otwartą przez naszego rodaka. I nazywa się Naranja. Gościem dzisiejszego odcinka będzie Pedro. Pedro de Gracia, którego już wiele z Was na pewno zna, a jeśli nie, to pozna. Dzisiaj trochę się dowiemy coś o nim. No i przede wszystkim będziemy testować to jedzenie z restauracji Naranja, Las Americas. Mike, witam Was i do zobaczenia w restauracji. Witamy Was dzisiaj w restauracji Naranja, otwarta niedawno tak naprawdę przez naszego rodaka Marcina. Dzisiaj gościnnie w odcinku wystąpi Pedro de Gracia i jego żona Kasia. Czym się tutaj zajmujecie na tej Teneryfie? Czego ludzie od Was chcą?
Wszelkiej pomocy, jaką można sobie wyobrazić. I tak naprawdę też tutaj jesteśmy dzisiaj dzięki temu, co my robimy, tak? Nie wiem, czy wiesz, dlaczego Naranja. On się nazywa Pomarański.
A, okej.
I stąd tak, zhiszpańszczona nazwa jego nazwiska Naranja.
A, no wszystko jasne teraz, okej.
Marcin również był naszym klientem. Marcinowi również pomagaliśmy w pierwszych krokach, kiedy tutaj na wyspie się pokazał. Pomagaliśmy mu w rezydencji, pomagaliśmy mu w założeniu konta w banku. Teraz już się przeprowadził, przywiózł samochód z Wielkiej Brytanii, więc też mu ten samochód zarejestrowaliśmy.
A, powiedzcie mi, czy ubezpieczenia na te samochody też załatwiacie?
Wszystko.
Ja tutaj mam w ogóle wizytówkę, może pokażę z telefonem, żebyście sobie zanotowali.
Śmieję się, że ja rejestruję nawet taczkę, która ma światła i lusterka, <laughs> a ubezpieczenie też jakiś taki miałem patent na to, co mówić, że ubezpieczamy, no wszystko, wszystko, wszystko.
Wszystko. Super.
Wino.
Widzę, że tutaj macie NIE też załatwiacie rezydencje, ubezpieczenia.
My jesteśmy od ciężkich zadań, tak?
Od ciężkich zadań.
Czyli od tego, co nikt nie potrafi załatwić. Ja jestem Hiszpanem, tak? Ja jestem półhiszpanem, więc ja do tych urzędów wchodzę jak do siebie, tak?
Aha, a Polacy nie myślą, że...
Nie znam żadnego Polaka, który by wszedł na komendę, przybijał pionę z policjantem, cześć, co słychać.
A, rozumiem. No tak, no tak.
Na przeglądach to samo.
To samo.
Żaden Polak nie wyrobi sobie takiego czegoś.
Aha.
Nie? Teraz na przykład warsztat samochodowy otworzyliśmy.
O.
Chłopak, który ten warsztat otworzył, to jest facet, który 30 lat prowadził swój warsztat w Szczecinie i 25 lat specjalizował się w BMKach. Jest w cholerę uczciwy i w cholerę dobry. No właśnie, co my dzisiaj pijemy? Ja tutaj właśnie zaśmiałem się, że wino mi nie podeszło. Dlaczego mi nie podeszło wino? Dlatego, że ja jestem bardzo seco, bardzo suchy, bardzo wytrawny.
Lubisz bardzo wytrawne wina.
Tak, a Kanary słyną z win, ale słyną z win właśnie afrutado, czyli win bardziej uderzających w słodkie. Nie wiem, czy znasz historię win kanaryjskich i dlaczego one są inne od wszystkich innych.
Opowiadaj.
Kiedyś był COVID, który był COVID-em dla winogron. Nazywa się to filoksera.
I filoksera bardzo silnie zaatakowała szczepy winne i zniszczyła pewne szczepy w całej Europie. W jedynym miejscu, gdzie filoksera do tej pory nie była, to były Wyspy Kanaryjskie i kilka wysp włoskich. Wyspy dlatego były takie ważne w temacie win, bo nigdzie tych szczepów, które są tutaj, nigdzie indziej na świecie, poza kilkoma miejscami we Włoszech, nigdzie tych szczepów nie ma.
Aha. Nigdzie indziej nie było.
No i oczywiście Barraquito.
Nie zawsze jest łatwo zrobić tak, żeby te warstwy były perfekcyjne. Akurat tutaj mamy perfekcyjny przykład tego.
No jest wykonanie perfekcyjne, można powiedzieć.
Tak, jest bardzo ładne, jest bardzo poprawne.
Tutaj od góry.
To jest typowa kanaryjska kawa, której możemy się napić tylko i wyłącznie na Wyspach Kanaryjskich, którą kiedyś tutaj wymyślono.
Ja znam też trochę jeszcze inną historię. Dowiedziałem się o niej w Cartagenie. Mianowicie mają identyczną kawę. Nazywa się to Asiatico. I to sięga naprawdę set lat wstecz, gdzie był jakiś trade route z Azji. I właśnie na tej podstawie zrobili Asiatico. Mi się wydaje, że tak naprawdę to przyszło też na Kanary. Właśnie stamtąd, ale...
Wiesz co, ja znam historię zupełnie inną. Jest taki Kanaryjczyk, który przez przypadek dla klienta wymyślił kawę i stworzył Barraquito.
Aha.
W jednym miejscu, w jednym barze, gdzieś w La Lagunie.
Pochodzi od jego nazwiska.
Aha, okej.
On Barraco się nazywał, tak.
Barraco, tak.
W Lagunie.
Przychodził do tego samego baru i w tym samym barze co chwilę prosił dokładnie taką samą kawę.
No, no.
A likier 43 to jest likier stricte kanaryjski, prawda?
Aha. No tak, tak.
Dokładnie. I
To jest likier z
No ciekawe.
troszeczkę cynamonu, limonka.
43 składników, który właśnie powstał na Wyspach Kanaryjskich.
No, no, no.
Ja swego czasu prowadziłem jedyną kanaryjską restaurację w Polsce. Mojo Picon się nazywało, od najpopularniejszego sosu na Wyspach Kanaryjskich.
Aha, okej. No tak, to fajne.
Mieliśmy 5 lokalizacji, zaczynaliśmy od jednej bardzo malutkiej, od takiego tapas baru i delikatesów, importowaliśmy gofio z Wysp Kanaryjskich, importowaliśmy właśnie wino, stąd moja wiedza z wina się bierze stąd, że my właśnie jako pierwsi zaimportowaliśmy wina do Polski z Wysp Kanaryjskich.
Aha. A. O, mamy tutaj teraz menu i będziemy wybierać.
Menu wyjątkowo jest w wielu językach, również w języku polskim.
Tak. Jest właśnie, zobaczcie, jest menu w języku polskim. Wygląda naprawdę fajnie. Nie ma tego nie wiadomo ile, co jest dobre. Jak to w niektórych tutaj restauracjach jest 40 opcji na starter i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy śniadanka, przystawki, menu dla dzieci. Cenowo uważam też jest naprawdę przyzwoicie, słuchajcie. W takim miejscu przy samej plaży, no nie, trzeba przyznać naprawdę, że tutaj cenowo jest bardzo, bardzo dobrze.
Tak jest.
W takim klimacie zjeść za taką kasę to uważam, że jest mistrzostwo świata.
No i wiesz, wszystko co trzeba. Krewetka, dobry burger, dobra pizza, stek, Tatar z łososia.
Oczywiście, oczywiście. Restauracja Naranja, słuchajcie, jest otwarta od godziny 9 rano. Wszystkich tych, którzy są zdesperowani jakiegoś dobrego śniadania, a jest naprawdę w menu, jest szakszuka, jest English breakfast, czyli śniadanie angielskie z naprawdę wypasionymi kiełbaskami. Jest z nami tutaj, słuchajcie, szef restauracji, szef kuchni Marcin.
Witam, dzień dobry.
Cześć, witaj Marcin. Co byś nam dzisiaj polecił z tego menu?
Naszego firmowego tatara z łososia, naszego łososia, nasze kalamary, które są świeże, dziennie mam dostawę, wszystko mamy świeże, mamy krótkie menu, skreowane pod to, żeby wszystko było świeże i żeby było dziennie dostarczane i na tym bazuję, chcę się wyróżniać na tle wszystkich rzeczy dookoła, które są otwarte.
O to chodzi, no.
Chcę być świeży i dobry, pyszny wręcz.
No i o to właśnie chodzi.
To pozwoli na to, żeby być
Dokładnie.
No jest tak skierowany, żeby było wszystkiego po trochu, żeby była sałatka, żeby był jakiś wegański burger, burger normalny, jakiś stek, dwie rybki, wszystko, żeby było przystępne i cenowo, i smakowo, żeby było dla każdego smakosza.
świeżym. Jedna pizza dobra, nie?
Dokładnie. Ja tu zwróciłem też uwagę, że te ceny naprawdę są super na taką miejscówkę, jak tutaj masz, gdzie jedzenie.
Zawsze możemy dorzucić na końcu.
<laughs> A to już nam zostaw. Dobra, czyli no tak, super, rewelacja. Także Marcinie, zamawiamy
Zdajemy się na ciebie.
i zdajemy się na ciebie.
Tak jest.
No słuchajcie, zobaczcie teraz, jak wygląda restauracja. Jest tutaj oczywiście huśtawka, uważam rewelacja. Czysto, schludnie, bardzo fajnie, nie przekomplikowane. Ten widok, zobaczcie, zobaczcie na ten widok. Ten widok jest po prostu mega, na ocean. Cóż więcej chcieć, jedząc sobie tutaj to jedzonko w takiej knajpie. Bar jest rewelacja. Oczywiście tutaj pani barmanka też piękna, piękna serwuje nasze drinki, toalety. No i tam jest kuchnia, nie będziemy tam przeszkadzać. I tak to wszystko wygląda. Także ja uważam, że to jest rewelacja. Zapraszamy Was do Naranja w Las Americas. Przychodzi już jedzonko dla nas.
Zobaczcie, jaki patent.
O kurczę, ale to...
Tutaj szefem sali jest chłopak z Wenezueli. A co powiedział?
Aha.
Smacznego!
Smacznego?
Smacznego, tak.
Enjoy.
<laughs> Dzięki. O kurde, ale rewelacja. Wygląda to naprawdę przyzwoicie. Pięknie podane. No kalmarki po prostu wyglądają wyśmienicie.
Grzybki w sosie, też rewelacja. Są grzanki, tak zwane garlic bread. Tak mi się wydaje chyba, nie? Czosnkowe, tak? Kreweteczki królewskie z limonką podane. Łosoś tutaj, tatar z łososia. Aż mi normalnie ślina cieknie. Już nie mogę doczekać, żeby to zjeść. I tutaj mamy halloumi.
Halloumi.
Też wygląda to super. No to co, wjeżdżamy, słuchajcie.
Wjeżdżamy.
Może zacznijmy od tych halloumi fries. Halloumi, jak to halloumi, ale zobaczcie, ono nie jest ani spieczone za bardzo, ani nic. Nadal jest takie mięciutkie w środku. Zobaczmy.
Przepysznie doprawione papryką.
No właśnie, to ta papryka tutaj.
Bardzo ładnie.
Jezu, jak ja takie rzeczy kocham. A co to jest za sosik?
Wiesz, taki słodko-pikantny.
A, słodko-kwaśny. Słodko-kwaśny sos. Dosyć nawet pikantny, powiedziałem. Jak kreweteczki, Pedro.
Bardzo dobre. Jak ja już z głów wysiewam, to już jest dobrze.
To już jest dobrze, no bo to jest fakt, trzeba to zauważyć, że nie wszędzie z głowy się wysysa to, nie?
To już jest dobrze. Dokładnie tak.
No, widać, że te krewetki są po prostu świeże, nie jakieś stęchłe, nie jakieś tego, różowiutkie.
Przepyszne.
Widać, że to jest świeże. I zobaczmy tego kalmara. Wezmę sobie tak tylko troszeczkę.
Nie natnij na chili, bo jest osobno.
Wycisnę cytrynkę, żeby nie był za mdły. Na pewno wezmę sobie tutaj to chili troszeczkę. No i zobaczmy to. No nie no. Widać, że Marcin trochę w tej kuchni pracował.
Daj, spróbuję. Spróbujemy.
Jak to smakuje. Ja tu czuję chyba nasionka sezamowe. Albo się mylę. Ale chyba się nie mylę. Ale no smak, posmak tego w ogóle. Coś jest w tej panierce. Tutaj spytamy Marcina, co w niej jest. Ale no sztos, po prostu sztos.
Są tam nasionka.
Kalmarki mięciusieńkie.
No, mięciusieńkie właśnie. To jest to, że kalmary nie mogą być sztywne, twarde jak guma, tylko muszą być miękkie. No i te są. Tutaj jeszcze ja sobie pozwolę nałożyć te grzyby. O Jezus, dobra, może trochę za dużo. Grabnę trochę tutaj tego garlic bread. Zobaczmy tutaj, jak są te grzybki przyprawione. No, to ja uwielbiam w grzybach. Właśnie w śmietanie. To jest ich poziom napieprzenia. A one są popieprzone wyśmienicie. Naprawdę szczypią w język i o to tutaj chodzi.
Dla mnie to danie w tej restauracji jest taką perełką polską.
No,
<laughs> Taki akcent polski, który jest
to jest tak.
Polska grzybem stoi.
wyśmienity.
<laughs>
No, dokładnie, nie inaczej. Czuć tą świeżość przede wszystkim. I szczerze tutaj na Teneryfie no jest jednak Brak tego w wielu miejscach i to się ceni, że są jeszcze tacy, którzy tak naprawdę właśnie stawiają na tą jakość, na świeżość i tak dalej. Ja muszę spróbować tego łososia, kurczę, bo tutaj po prostu weź to może zbliż trochę. Na dole jest grzaneczka, trochę cytrynki skropię, lemonki. Dosłownie to się wszystko rozpływa w ustach. To jest na pewno coś, co trzeba spróbować tutaj. Kontynuujemy, my się z wami na chwilę żegnamy i zapraszamy na dania główne. Dobra, mamy to. To wygląda naprawdę wyśmienicie. Słuchajcie. Tutaj mamy polędwicę, stek z polędwicy. Tutaj mamy łososia z pieca.
Wygląda zacnie.
Wygląda naprawdę, naprawdę zacnie. Tak jest, bardzo dobrze. No i tutaj jeszcze może pokażę bliżej. Jest linguini z owocami morza. No pięknie to wygląda. No to co, wjeżdżamy, próbujemy.
Wow.
Niech opowie.
Wow. <clears throat> No powiem wam, że szacun.
Musisz nagrać z bliska.
Słuchajcie, szacun.
I on jest na taki medium rare bardziej bym powiedział chyba teraz, prawda?
Czyli mój gust.
No, mięciutki. Oj, to wygląda, jakby się rozpływało, nie?
Przepyszne.
Super.
Mięciusieńki.
Soczysty, mięciusieńki.
Rozmarynkiem mocno czuć. Mocno czuć.
Fryty dobre. Fryty też dobre. Sałata jest, no to jest właśnie to i to się, kurczę, docenia, gdzie jest wszystko świeże. Jest sałata, pomidorki, wszystko świeże. Ja ślina leci, także ja już też muszę wjechać w coś, bo tutaj, kurczę, nie wytrzymam długo patrząc się na was, jak wy to jecie, że ja spróbuję w ogóle od łososia może zacznę. Także ja sobie tutaj odkroję kawałek.
Dziękuję.
Kozacki.
I to są? Co to? A, ziemniaczki, słuchajcie, zobaczcie, jakie ziemniaczki, trochę takie zmaszowane, stłuczone. Niektóre ocalały. I mamy też tutaj szparagi w jakimś kremie. Szparagi też weźmiemy. Dobra. No i zobaczmy tego łososia z pieca.
Ja akurat uwielbiam szparagi.
Obawiałem się, <clears throat> że ten łosoś będzie trochę wysuszony, ale no nie, no nie. Absolutnie nie. Jest mięciutki. No to się rozpływa wszystko w ustach i tak właśnie to powinno być. Ktoś z was jak jest na Teneryfie i tutaj nie przyjdzie, no to jest naprawdę Skucha, skucha. Widok, przede wszystkim jedzenie, tutaj wszystko dookoła, wszystko pasuje.
Słuchajcie, tu są jedne z ładniejszych zachodów słońca na tej wyspie.
No. W tym miejscu, tak.
W tym miejscu. Doszliśmy do kulminacji naszego dzisiejszego spotkania. Jak każdą kulminacją jest deser.
Tak jest. Brownie z lodem waniliowym, pomarańczowa, tak?
Panna cotta, tak jest.
Panna cotta, która jest Naranja dokładnie, która jest robiona przez właśnie tutaj Marcina, to jest, on osobiście to panna cottę robi.
Jak przystało w restauracji Naranja, czyli pomarańcz. Tak.
I mamy też tutaj, słuchajcie, sernik. Zobaczymy, jak to smakuje.
Nie są te dwa desery jego autorstwa, aczkolwiek są one domowe, zamawiane w lokalnej cukierni, ale
Oczywiście, tak, tak. Tu nie ma nic z Mercadony, ani z żadnego supermarketu. <laughs> Wszystko jest ten. Także no wjeżdżamy, ja wjeżdżam w panna cottę, bo tak, <laughs> bo to jest taka firmówka tutaj.
ja również, bo to jest jedyne co na co. Wow, panie.
Ojej!
Wow, panie. Tego by można było tonę zjeść.
Nie, no nie. Ale ten pomarańcz w ogóle.
Sernik z tutejszego sera bardzo ciężko zrobić.
Kozak. No, a zobaczcie.
A jest zrobiony.
No, to niesamowite.
Ja uwielbiam takie puszyste, takie miękkie, rozpływające się serniki.
Przepyszny. Leciutko z takim posmakiem słoności, więc nie jest za słodki, nie jest taki mdły.
No. Ale ta słoność, dokładnie, ta słoność chyba jest nawet w tym ciastku na dole, nie?
Kasia Suldo dodaje.
Dokładnie, tak.
Jeszcze brownie spróbujemy.
Ja już się nie...
Pedro już nie może. <laughs>
Cieplutkie. Pyszne.
Lubię w brownie, jak jest ta skórka chrupiąca, no nie? Ona takiej tekstury dodaje.
I też, co jest bardzo dobre, nie jest takie mdło słodkie. Tak.
No dobra, to teraz głosujmy.
Bardzo dobre.
Ja panna cotta i sernik, no brownie nie próbowałem, tak.
Panna cotta, sernik. Kasia?
Panna cotta jest przepyszna, ale sernik jest moim faworytem za tą słoność.
Okej.
To jest tak ciekawe, to jest tak fajne.
Ja uwielbiam brownie, ale tutaj na pewno dałbym ten pierwsze miejsce dla tej panna cotty.
Bo naranja musi być. <laughs>
No, normalnie. To za naranchę, słuchajcie.
Za naranja!
Hej! Na dzisiaj ten odcinek już dobiegł końca. Ja tu nie będę więcej nic mówił. Wszystko, co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Ja, Pedro, Kasia. Jest wyśmienicie, jest smacznie, jest świeżo, jest petarda. Spróbujcie Naranję, restaurację Marcina tutaj w Las Americas. Zobaczcie, jak jest pięknie. Na pewno nie pożałujecie. I tyle. Zapraszam Was, Mike's The Banana Life. Spotkamy się już wkrótce w następnym odcinku. Mam już pomysł na naprawdę też mega restaurację. Trzymajcie się. Pa!